Witam serdecznie na tygodnióweczce. Tygodniówka miłość i praca od dwudziestego siódmego maja do drugiego czerwca. Zrobimy sobie w tym filmiku cztery znaki: Strzelec, Koziorożec, Wodnik i Rybki. Tak? Dobrze, patrzymy. Co w miłości u strzelców i dobrze mówię, strzelca. Co w miłości i w pracy? Co w miłości i w pracy? To nie tak. Strzelczyki moje kochane. Co u Was w nadchodzącym tygodniu? Co w miłości i związkach? Co w miłości i związkach u strzelców? Co tam u Was? Trzy buławy, cztery buławy. Co w miłości? No bardzo przyjemnie u strzelczyków, bardzo przyjemnie. Tak jak sobie wymyślicie, tak zrobicie i będzie Wam bardzo, bardzo sympatycznie. Trzy buławy. E, zaplanowane, nie wiem, wyjazd, bo pokazuje mi się wyjazd. Wyjazd, wycieczka gdzieś. Może jedziecie w, w, w Bieszczady, tak jak ja. <laughs> To dajcie znać. Mm. Tak jak sobie tutaj zaplanujecie, tak będzie. Bardzo fajny, przyjemny czas, bardzo fajny tydzień, emocjonalny, dużo zabawy, znajomi. No, tutaj jesteście tacy zrelaksowani i, i kochani wręcz. Wy będziecie kochać i będziecie się czuć kochani, strzelcy. Jaka jest rada dla was? Jaka jest dla was rada? Jaka jest dla was rada? Proszę bardzo, korzystajcie z tego. To dziewiątka kielichów, spełnienie życzeń, um, radość, zabawa, satysfakcja emocjonalna. Tak, to jest taki dla was czas, to jest taki wasz tydzień. Super, po prostu super, lepiej chyba być nie może. No nie, nie, no może. No ale jest naprawdę ekstra. Korzystaj z tego czasu, Strzelczyku. Jeśli chodzi o tą osobę, o, o której tutaj myślisz, o, o tej miłości, o tym związku, tutaj nie wiem, w jakiej jesteś konfiguracji, bo mi się to nie pokazuje. Bardziej mi się pokazują chyba może takie luźne związki, ale to nie, nie może mogą być i stałe i małżeństwa wieloletnie również. Chociaż raczej, raczej nie zaglądacie chyba do mnie. Takie stateczne małżeństwa. W każdym razie radą jest korzystaj, baw się.
Nie nadużywaj alkoholu. Dobra, patrzymy, co dalej w finansach. No proszę bardzo, proszę bardzo, oho. No tutaj w finansach mogą być chwilowe braki, ale poradzisz sobie z tym. Musisz wziąć ten ciężar na siebie, dziesiątka buław. Musisz wziąć ten ciężar, dźwignąć to, Strzelczyku, ale ty sobie poradzisz z tą sytuacją. Jest chwilowy jakiś brak, jest chwilowe zubożenie, ale ty jesteś cesarzową i widzisz, i jeszcze masz siły do tego, żeby pokonać wszystkie te, te, te trudności w tym tygodniu i myślę, że w tym tygodniu już one zostaną ogarnięte, nie? Może ci brakować po prostu kasy jakoś na coś, na e, jakaś taka sytuacja, że jest jakaś, e, jakiś brak, jakieś zubożenie. Natomiast, natomiast czujesz, że to jest chwilowe. Po prostu trzeba wziąć ten ciężar, dźwignąć, załatwić sprawę i kłopoty zostaną zażegnane, jak przystało na cesarzową. Cesarzowa jest niezależna, pieniądze ma. Być może to, być może otrzymać jakąś pomoc od kobiety, od matki może, lub od kobiety jakiejś, która będzie w stanie Wam pomóc, to prawda? To tak to wygląda. W każdym razie kłopoty finansowe, jakie by tutaj nie były, to zubożenie w piątce, co się pokazało, zostanie w tym tygodniu zażegnane i wszystko się ułoży. Co chcą Ci anioły powiedzieć, Strzelczyku? Obserwuj swoje myśli. To bardzo ważne, aby myśleć wyłącznie o tym, czego pragniesz, a nie czego się obawiasz. Przed chwilą, przed chwilą to miały poprzednie znaki, nie pamiętam, które teraz. Jak Wy wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Ja już mi się myli. <laughs> Już mi się myli. Także słuchajcie, w miłości cudnie. W miłości cudnie. W pracy również uważam, że cudnie. Chwilowe kłopoty to tak jak w życiu, nie? Strzelczyki moje drogie. Pozdrawiam Was serdecznie. Zachęcam do komentarzy, do łapki w górę, do subskrypcji, żeby troszkę mi pomóc ten kanał rozkręcić i wesprzeć. I żebym miała y, motywację, że y, mam dla kogo tutaj czytać te karty, że mnie ktoś ogląda, a bo jak jest mało wyświetleń, to mam wrażenie, że to wiecie, to to bez sensu jest, nie? Dobrze, teraz zrobiłam strzelczyki. Jak zrobiłam strzelczyki, to później są co? Koziorożce. Koziorożce teraz zapraszam.
Koziorożce na tygodniówkę zapraszam. Na tydzień czerwcowy, tak zwany, długi, czyli tam od, od poniedziałku, czyli dwudziestego chyba siódmego do drugiego czerwca ten tydzień wypada. Koziorożce, co u Was w tym tygodniu w miłości? Co u Was w tym tygodniu w miłości? Samotność. Samotność, ponieważ Wasza osoba jest przy żonie, mężu. No, takie karty mam. Może dla jednej osoby, ale takie są. Co ja poradzę? Także ten tydzień w samotności koziorożec spędza. Jaka jest rada? Zapewnić sobie towarzystwo, spędzić czas z dzieckiem. Może taka jest rada? Wiecie co, jeszcze mam tutaj taka mi się przy tym, przy tej radzie taka mi się nasunęła myśl, żeby się zastanowić, czego wy naprawdę chcecie. Widzicie, jak ten pazik tutaj do tej złotej rybki wypowiada życzenie, to mm, w czwartek jest pełnia. Może wypowiedzcie życzenie, czego wy tak naprawdę chcecie i na głos wypowiedzcie, może zapiszcie sobie na kartce papieru. Może coś takiego. Co jeszcze? Dla stałych związków to ten tydzień taki też właśnie taki trochę, wiecie co, samotny. Samotność w związku bym powiedziała. Takie oddalenie, trochę takie jakby um, różne zapatrywania, um, różne oczekiwania mogą się tutaj objawić jakoś bardziej w tym tygodniu dla Was, koziorożce. I wy tak trochę się tutaj izolujecie, wiesz. I ta twoja osoba i ty tak w samotności chcecie bardziej. A jeżeli macie dzieci, no to tutaj jest taka informacja, żeby dzieciom poświęcić uwagę, żeby spędzić czas z dziećmi, z dzieckiem, żeby może też poczuć w sobie taką, słuchajcie, dziecięcą radość jeszcze, żeby tak sięgnąć do tego momentu, gdzie kiedy um, się poznawaliśmy, kiedy do tych pierwszych takich, takich początków wspólnych, nie? Żeby poruszyć tą energię pierwszą, taką nową, świeżą. To taka informacja, a w pracy, w finansach jest dobrze.
Jakiś może wybór będzie Was czekał w tym tygodniu, koziorożcy. Jakieś jakby, jakby dwie opcje, nie? Hmm. Możecie coś rozważać, jakąś sytuację. Nie wiem, dwie propozycje pracy, dwa kierunki, dwie możliwości gdzieś wyruszenia, nie wiem, no może chcecie jakiś kurs zrobić, tak? I rozważacie. I rozważacie, który wybrać, nie? Czego ja tam chcę się pouczyć, w którym kierunku mam pójść. Mogą przyjść jakieś małe pieniądze, nie za duże w tym tygodniu. Ogólnie, ogólnie spokój, równowaga, dokonywanie jakiegoś wyboru, bo zamierzam iść w jakimś tam kierunku, tylko jeszcze dokonuję wyboru, w którym kierunku. Jaka jest dla Ciebie rada? Totalna zmiana, wiesz? Totalna zmiana. Może trzeba będzie wyjechać nawet do innego miasta, do innego państwa. To jest taka podpowiedź dla Ciebie. To jest totalna transformacja. Wyprowadzka, przeprowadzka, zmiana pracy, zupełna zmiana pracy, czyli rezygnacja z jednej, podjęcie drugiej. Ok? Zupełna zmiana. Jaka jest rada od aniołów dla Ciebie? Koziorożec. Koziorożec, który mnie tutaj słucha. Jakiej potrzebuje informacji? Coś mi się tu ruszyło. Czekajcie. Dobrze. Mam to. Sprawdź dostępne możliwości. Czas przyjrzeć się innym możliwościom. To dobry czas, aby dokonać zmian. No widzicie, o czym ja przed chwilą mówiłam. Nie przestają mnie zaskakiwać karty. Są niezwykłe. Tutaj przed chwilą dla Was mówiłam o totalnej zmianie, radykalnej, ogromnej zmianie i właśnie dostaliście od góry, od wszechświata informację o zmianach, że jest to dobry czas na zmiany i żeby się ich nie bać, tak? Moje kochane koziorożce, buziaczki, pa, zapraszam do łapki w górę, do komentarza, jak to z Tobą rezonowało, co ja tutaj właśnie gadałam. Nie wiem, do kogo ja gadałam, daj znać, czy do Ciebie gadałam. Pozdrawiam serdecznie, a teraz zapraszam wodniki. Wodniki zapraszam na tygodniówkę od dwudziestego siódmego maja do drugiego czerwca. Będziemy sobie patrzeć energetykę w miłości i pracy, praca finanse.
Już mi zostały wodniki i rybki. Dwa znaki i koniec. Mm, wodniki, wodniki. Jaka jest energia dla wodników w miłości? W miłości, relacjach. Dwóch facetów jest do wyboru. Jeden młodszy, drugi starszy. Nie wiesz, wodniczku, kogo masz wybrać. Na razie sobie tak lawirujesz między jednym a drugim. A tu trzeba jako rada, to jest siedem buław, więc tutaj się trzeba wziąć i trochę odgonić, wiesz? <laughs> To tak trochę żartem powiedziałam, wiesz, no dwie energie męskie się pokazały. No to co ja mam tutaj mówić, nie? Pokazał się rycerz denarów i król kielichów. I dwójka denarów w miłości, w związkach. Radą dla Ciebie jest siódemka buław. Siódemka buław. Mówię o tym, żebyś postawił, postawiła granice. Wiesz, nie możesz sobie na wszystko pozwalać. Masz adoratorów po prostu tutaj, no. Możesz sobie wybierać, natomiast ważne są, żebyś, nie wiem, z jakiegoś powodu, żebyś ty postawiła granice, żebyś była, czy był tutaj, wiesz, asertywność tutaj się kłania. No. To wiesz, z jakiegoś powodu nie jest dla ciebie dobre, że ty się czujesz już wręcz atakowana, atakowany. No. Ale mam wrażenie, że masz po prostu powodzenie. No takie tutaj energie zebrałam. Może mówię do jednej osoby, ale jest powodzenie. Tutaj jest jedna osoba, jeden mężczyzna, który się spod znaku ziemi, czyli co tutaj będzie byk. I co jeszcze jest ziemskie? Podpowiedzcie mi, bo nie pamiętam. <laughs> W każdym razie stateczny. Stateczny. Taki z poważnymi zamiarami ten rycerz. I on tutaj będzie chodził i może i wychodzi, nie? Drugi jest bardziej emocjonalny, spod znaku wody. Ryby, rak, skorpion. Może być.
I radą jest, bo wiesz, ty jesteś tutaj, wiesz, nie, ty nie możesz jakby, nie masz, czy ty nie masz odwagi powiedzieć, że wybierasz tego jednego. Nie umiesz sobie jakby poradzić z tą sytuacją. A karta siedem buław mówi, że trzeba sobie poradzić, że trzeba obronić swoje zdanie, trzeba obronić swoją postawę i nie można się godzić na to, czego ty po prostu nie chcesz. No może sobie nie życzysz towarzystwa dwóch facetów. Mężczyźni, odwróćcie sobie tę rolę, nie? O, może to, to jest mężczyzna, który ma takie powodzenie u kobiet, że no w ogóle nie wie, co ma zrobić. Wodniczek, a wodniczki to takie są. Takie szuwarki. Takie... Mm, mm. No dobrze, co ja chcę jeszcze? Praca, finanse. Bo ja tutaj się rozgaduję, a tu jeszcze ryby przede mną. No, dla wodników tutaj będą, słuchajcie, tak wyjazdy. Będzie praca w tym tygodniu. I wręcz mam wrażenie, że ty będziesz musiał wyjechać. Będą jakieś rozjazdy, wyjazdy. Coś fajnego, coś przyjemnego, taka przyjemna praca z pożytecznym, bym powiedziała. I jaka jest rada na tę pracę finanse dla ciebie? Bardzo zdroworozsądkowo masz podejść. Masz podejść do tej sytuacji, masz oprzeć się na swoim doświadczeniu. Jeżeli będziesz podejmował jakieś decyzje w tym tygodniu, to masz się oprzeć na doświadczeniu już, bo ty już coś wiesz. Nie wiem dla kogo, ale taka informacja jest tutaj. Kierować się intelektem, intelektem, nie tam, nie sentymentem, nie uczuciami, intelektem. Dobrze? W każdym razie pieniądze są zapewnione, będzie jakaś podróż służbowa może, albo podróż połączona właśnie z, zarobie-, z zarobieniem pieniędzy. Wypowiedz życzenie. To magiczny moment, wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. To były wodniczki. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Zapraszam do subskrypcji, do, mm, i do komentarzy. I do łapek w górę również. Pozdrawiam Was serdecznie, a zapraszam ryby. Um.
Rybeńki. Na nadchodzący tydzień od dwudziestego siódmego maja do drugiego czerwca. Energię, zobaczymy sobie energetykę tygodnia w miłości, w pracy i w finansach. Dobrze? Co u rybek? Co w miłości u ryb? Co w miłości? Mm. No powiem Wam, że ekstra. Powiem Wam, że rybki. Super. Radą jest karta kochanków dla ryb na ten tydzień. Może będziecie musiały dokonać wyboru. Taka jest rada dla Was. Poważnego życiowego. Wiesz, zdecydować się może, może trzeba się po prostu ryby w końcu określić. No, bo tak to wygląda, wiesz? Że wy sobie tutaj pitu, pitu rybeńki, wy to takie o, nie, taka, taka rybka, to popłynę sobie tu, a to tam. <laughs> Żartuję. <laughs> Tak mnie naszło przy ostatnim znaku. No dobra, żartowałam. Tydzień fajny. Macie tak, asa buław, więc będą tutaj seksy, jest tutaj energia seksualna fajna, plus szóstka kielichów, więc będzie Wam błogo, będzie Wam miło, będzie Wam przyjemnie we dwoje. I tak cieplutko, bym powiedziała, pod kołderką. <laughs> No naprawdę, no naprawdę. I jest do tego pazik mieczy, więc będą też jakieś tutaj rozmowy między Wami. Może się będziecie zwierzać. Nie no, takie no fajne energie, no naprawdę fajne. No co mam tutaj? Co tutaj nie ma co czytać? No fajne. Jest miłość, jest seks, jest pożądanie, jest, są rozmowy. No ale radą jest duży arkan jedyny tutaj w tym rozdaniu jest. Mm, dokonaj wyboru, rybeńko, po prostu, no. Trzeba się określić. Musisz się określić, kto lub co jest dla ciebie ważne. I to jest na to ten tydzień dobry. No, taka jest podpowiedź tutaj od tarota, co w finansach, co w pracy. <clears throat> Tutaj jeszcze w, tej, w tych związkach, w tej miłości. Może będziecie jeszcze wracać E, dobra, dobra, już wiem, już wiem. Tu jeszcze, jeszcze inna grupa osób mi się pokazała, że wy będziecie obserwować lub ktoś was będzie obserwować z przeszłości. Ktoś będzie zbierał wywiad na wasz temat. Taki tak zwany śledzik, nie? Że on sobie tam podpatruje gdzieś może w mediach społecznościowych rybeńkę i patrzy, co on robi, co on mówi, co on, gdzie on jeździ, bla, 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 nie? No, to tak może będzie sobie tutaj może marzył. No ale to tam nie wiem, a jaka rada? No, no może jeżeli jesteś gdzieś w, w jakichś trójkątach emocjonalnych, to trzeba się określić lub po prostu określić, czy miłość, czy pieniądze, czy co tam. No trzeba dokonać jakiegoś wyboru. Ważny życiowy wybór w tym tygodniu dla Was, rybki. Co w finansach, co w pracy i finansach. Dobrze, jest równowaga, bo jest równowaga, czyli wszystko się uda załatwić tak, jak sobie tego życzycie. I jest dziewiątka denarów, czyli kasa też będzie z tego tytułu zarobiona. Jest tutaj też pokazana pasja. Ryby będą zarabiały pieniądze na swojej pasji, na tym, co kochacie robić, co macie w sercu, czym to ona jest tak w serduchu, nie? I z tego pieniądze, z tego są pieniądze, satysfakcja bardzo duża, satysfakcja finansowa. Macie tutaj w tym tygodniu pieniądze na wszystko, czego sobie tam zażyczycie. Radą jest mm, głupiec w tych finansach, więc tu macie czystą drogę, tu macie zielone światło na to, żeby stworzyć coś nowego, mm, żeby iść zupełnie może w nowym kierunku, zupełnie nieznanym, nie? Karta głupca. On jeszcze nie wie, dokąd idzie, ale wie, że idzie, bo tam go serce prowadzi. Taka to jest energia, taka jest dla Was rada na ten tydzień. Bardzo fajne macie karty. Lekkie, luźne, ale i bezpieczne, bo są tutaj jest i pieniądze, jest i miłość w tym tygodniu. Okej. A co z góry mówią nam anioły? Co nam mówi wszechświat? Co rybeńkom chce powiedzieć? Co rybeńkom? Matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Hmm. No widzicie, tu jest też może jakaś dla kogoś informacja ważna. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do łapki w górę, do subskrypcji i do komentarza. Jak to z Wami rezonowało? Czy ja do Was mówiłam, czy jednak niekoniecznie? Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, pa pa.